Drodzy czytelnicy, drodzy przyjaciele, tak oto wygląda pakiet miesięcznika W drodze za mijający 2020 rok. Tak oto się prezentuje dla tych wszystkich, którzy mają go na swojej półce. Dziesiątki komentarzy, analiz do bieżącej sytuacji w Kościele, tekstów o tym, jak żyć wiarą na co dzień, jak rozumieć prawdy wiary. Pisaliśmy w tym roku m.in. o tym, jak żyć, żeby się nie rozstać. Pisaliśmy o pośpiechu, który nas wykańcza i o tym, jak się dobrze spowiadać, i o tym, że nie trzeba być doskonałym. Pisaliśmy o celibacie, pisaliśmy o tym, kogo słuchać i nie słuchać w Kościele. Pisaliśmy o wierze, której nie znamy, która rysuje się po pandemii. Pisaliśmy o pedofilii, o wielu różnych sprawach. To wszystko było w 2020 roku. A mówię wam to dlatego, ponieważ zbliża się koniec roku i bardzo zachęcam tych wszystkich, którzy mają prenumeratę, do tego, żeby ją przedłużyć, bądź dla tych wszystkich, którzy jej nie mają, żeby ją założyć, bądź dla tych wszystkich, którzy myślą o prezencie bożonarodzeniowym dla kogoś, żeby zrobić taki prezent, który będzie z kimś przez 12 miesięcy. Wystarczy kliknąć w link poniżej tego filmu i wszystko będzie jasne. A dla tych, którzy mówią, nie mieści mi się taki miesięcznik na półce, albo wolę czytać w wersji elektronicznej, proszę kliknąć w link poniżej tego filmu. Także wszystko będzie jasne. Tam wersja elektroniczna w dogodnej dla Was formie. Bardzo Wam dziękujemy. Dziękujemy za zaufanie, za to, że jesteście z nami w drodze i do zobaczenia już w kolejnym roku i w kolejnym numerze. Bardzo się nisko polecamy.